Taka sama droga i taki sam plan działania na dzisiaj, ok?
Ja idę z obstawą. Czekaj, jak to, jak to, jak to
Jemu jedyne co może wyjść to procenty.
Dzisiaj słońca nie ma, to już nie leci.
Polska górą.
No, także e, jak widać, że jestem pod halą.
Good? You good? It's fine?
Yeah. If Italy will win the last set, I'm gonna be more fine.
Ah, okay. Czy jutro też? Jutro też. Jutro też mogę być w hotelu. Prosimy się.
Ale to będzie spało w piątku?
Co cię nie zabije, to cię wzmocni. Ból jest chwilowy, chwała jest wieczna. Dobra! Do roboty! Doskok.
Chłopaki, od samego początku narzucić swój styl grania, pokazać im, że nie pograją z nami dzisiaj, jesteśmy mega skoncentrowani, nie możemy popełnić tego samego błędu, co zrobili Francuzi, że myśleli, że wygrają, wygrają spotkanie w szatni. Jak chcemy pokazać, a mamy to pokazać, że szanujemy tego przeciwnika, który przyjdzie, wyjdzie dzisiaj na boisko, a jak można pokazać przeciwnikowi, że się go szanuje?
Wygrywając z nimi do piętnastu.
Dokładnie tak jest. Jak jest szansa wygrać do piętnastu, to wygrać do piętnastu. Jak jest szansa wygrać do dziesięciu, to wygrać do dziesięciu. Na każdej piłce skoncentrowani, chłopaki. To będzie pokazanie przeciwnikowi, że ich szanujemy. Jesteśmy skoncentrowani na swojej robocie. Ok? Jedziemy, chłopaki, zaczynamy tak jak wczoraj, e, tak jak wczoraj kończyliśmy.
Dobra!
Moment, e, moment. E, Dawid na, na rozegranie. <laughs> Dobra.
Dobre! Polska!
Nerwowy byłeś?
Ale za ciężko. Za mało blady się zrobił.
Albo silka pociekła. Silka mu pociekła. Barta silka pociekła.
A już byłem, już wiesz.
Reprezentacja Polski! Powitajmy teraz sędziów tego spotkania. Please welcome international referees. A teraz zapraszamy na parkiet pierwszą szóstkę reprezentacji Polski! Numer czwarty Jakub Kral! Ósemka Dawid Bogusz! Dziesiątka Michał Kierzok! Numer trzynasty Adrian Markiewicz! Dziewiętnastka Dawid Dulski! Numer dwadzieścia dwa Karol Urbanowicz!
Wiedziałem, że go
Wiedziałem, że go
Daj Gery, daj Gery!
Dobry skrócik, ładny. Czapa.
Kontra Natalia Boisko, zawodnicy z Austrii. I to jest koniec pierwszej partii! dwadzieścia pięć do dziewiętnastu. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku trzecich Igrzysk Europejskich.
Aż tak to nieważne.
Igrzyska zagoszczą również do Tarnowa. No i to jest oczywiście, drodzy Państwo, również wasza wielka zasługa, fantastyczna tarnowska publiczność. Raz jeszcze wielkie brawa dla Was!
Wprowadzamy, jak będzie mały rozgrywający, wprowadzimy Klaudiuka do gry.
Piotrek, miałeś dziś okazję wystąpić w czasie meczu z Austrią. Powiedz, jak się czułeś przed tak liczną publicznością?
Dla mnie to było niesamowite przeżycie i przed taką publicznością, która jeszcze krzyczy wszystkim Polska i grać z koszulką kadry, to jest naprawdę niesamowite uczucie i to jest spełnienie z jednych moich marzeń.
No i też spektakularnie ten mecz zakończyłeś. Tak, tak, wiesz, to są takie końcówki, które zostają w pamięci.
No, ja poszedłem z tą piłką i nie myślałem o tym, czy to skończyć, tylko po prostu uderzyć i no, sprawić trudność przeciwnikom. To, że wpuścili asa, no to już brawo, brawo dla mnie, że taka trudna zagrywka, no i szkoda ich trochę.
dwadzieścia pięć siedemnaście i trzy do zera w całym meczu wygrywa reprezentacja Polski!
Antku, dzisiejszy mecz z Austrią wygrany trzy zero, ale tak łatwo też z nimi nie było. Nie była to jednostronna bitwa.
To prawda, yy, drugiego seta rzeczywiście gdzieś tam w pewnym momencie nam uciekł. Dobrze dogoniliśmy i, i było już dwa zero, to jest najważniejsze, bo w tym trzecim secie no to rywale już pękli i, i po prostu wiedzieliśmy, że, że wygramy ten mecz trzy zero, tak jak miało być i tak jak planowaliśmy. Yy, zrobiliśmy, co mieliśmy do zrobienia dzisiaj, nic więcej nie mogliśmy z tego wyciągnąć, także cieszę się z tego wyniku i czekamy na półfinał.
Hala w Tarnowie wypełniona niemal do ostatniego miejsca, a wciąż kibice byli przed halą. Powiedz, taki doping tylko niesie, prawda? Nie stresuje.
No to prawda, robi wrażenie przede wszystkim taka, taka ilość ludzi na, na hali. Nie grałem nigdy przy takiej publiczności, natomiast to jest no, niesamowite uczucie zagrać przy czterech tysiącach prawie pewnie ludzi.
Czysta przyjemność. No.
A rączki trochę drżą, jak się wychodzi na zagrywkę?
Na początku na pewno, to nie ulega wątpliwości, że gdzieś tam się wchodzi, no to cztery tysiące ludzi na ciebie patrzy, jest to gdzieś tam z tyłu głowy, ale myślę, że im dalej w las, tym tych, tych nerwów jest mniej.